Plan jest taki, że dzisiaj kończę tę lokację początkową, znaczy no tę, gdzie teraz jeżdżę i próbuję do tego zamku wejść. O, mój przyjemniaczek, Bulldog. Nie lubię ich jak się... Znaczy no, to cała ta gra tak jest zaprojektowana. One gdzieś na ścianach ci leżą, udają kamień. Trzeba Q cały czas klikać, żeby zaznaczać je. Wszędzie dookoła, wyskakują zza ściany. Przeciwnik zaprojektowany, żeby cię wkurzyć. Dobra, tu będzie boss. Ej, dobra, trochę, może to będzie narzekanie, ale trochę powoli czuję, jakbym miał ten sam problem z tą grą, co ze Skyrimem. Czyli, że na początku jest zajebiście, eksploruję, eksploruję, ale jak włażę już do 10. z kolei jaskini, to jest cały czas to samo. Widzę drzwi, za którymi wiem, że będzie boss. Muszę przejść, aktywować jakąś dźwignię, po czym wejść do bossa i tak w kółko. I już chyba trzeci raz spotykam bulldogi kamienne. To moje pytanie by brzmiało, czy jak pójdę do następnej lokacji, to będą inne. Czy to będzie wyglądać inaczej, czy to będzie ten sam schemat do końca gry. Bo jak ten sam do końca gry, to szczerze, to nie jest jakieś bardzo pasjonujące. Jakby ja wchodzę, ja wiem dokładnie, co tu będę robił. Eksploracja pierwszych, drugich była ciekawa, ale teraz już tak? Bo cały czas to samo się robi. Okej, wyczułem, że coś tu jest nie tak. Nie no, bo jeżeli to jest tak, że te lochy na przykład, one wyglądają tak samo dla pierwszej lokacji, w której teraz jestem tutaj, a będą wyglądać inaczej, no to spoko, nie? To, że tam kilka razy wyglądają podobnie, to jeszcze nie jest problem, bo to ciężko zrobić w ogóle grę, zatrudnić tylu ludzi, tyle mechanik stworzyć, to by gra powstawała 20 lat i by się nie zwróciła, to jest jasna sprawa. Albo musiałaby być mniejsza, żeby właśnie było mniej tych overall lokacji do zwiedzenia albo bossów do ubicia. Przygody Caster Miniona, dzień trzeci. O nie! Aha, dobra, on ma pomocników. Przecież ja już się z tym biłem na samym początku. Nie, no dobra, ale mi teraz ta gra podpadła. To jest to samo. Powiem tak, nie ma... Po pierwsze, spelka zmień. Prochy pół człowieka. Troszkę jestem rozczarowany, bo pierwszy raz spotykam to samo. Jakby to jest boss, który jest taki sam jak był, tylko że dali mu pomocników, żeby był lekko trudniejszy. To jest identycznie to samo. Nawet nie chodzi o to, że wygląda podobnie, ale robi troszkę inne rzeczy, tylko ma ten sam moveset. Dokładnie to było to samo, plus kilka gówniaków dookoła mu dali. Oj, no tak se. Czy w takiej sytuacji w ogóle będzie więcej, że mam kopiuj wklej lochy, kopiuj wklej przeciwników, kopiuj wklej bossa? Czy to jest drugi Skyrim? Aha.
Okej, to jest lore z tego, co się zorientowałem. To nie jest summon do chwycenia jak Pokémon. I kolejne lochy. No i zobaczymy, czy będzie kopiuj wklej, czy coś nowego dadzą. A jeżeli będzie kopiuj wklej, to pytanie, czy w następnej lokacji będą inne, czy tak przez całą grę będzie. No mamy prawdopodobnie przejście aż do dźwigni, żeby otworzyć drzwi, po czym bossa. No, szkielety już były. Dobra, czyli nie ma co się tu bić z nimi, czyli przebiegamy. Wcześniej w pakiecie ze szkieletami były ognie. No dużo tych szkieletów, dobra, tam u góry coś. Aha. No i dobra, zrobiłem te lochy w minutę. Aha. Zacząłem streama minut temu 22, a już ubiłem dwa bossy. Dwa lochy zrobiłem i dwa bossy. A właśnie, a dlaczego ten boss miał mało HP na początku? Znaczy mało, no miał mniej, koło połowy? Znaczy on by był tak samo łatwy, gdyby miał też fulla, nie? On po prostu był słaby, ale o co chodzi właściwie? Tak miało być, że on miał tak mało HP, ten boss? Rozgrzałem się tymi dwoma lochami. Pora na coś ciężkiego, póki psychę mam, bo jak gram 4-5 godzin w tę grę, to ja potem już nie mam ochoty zaczynać coś ciężkiego, bo po prostu nie mam woli walki. Jeszcze głodny jak się robię na przykład. Okej, prosty moveset. Bo wystarczy jak atakuję z bok zdodżować. Oj, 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 już, już nie prosty. Drugą fazę ma. Ma drugą fazę. Od połowy HP-ków zaczął hity inne robić. Okej, na początku prosty moveset. Potem zobaczymy. On się zachowuje jak ten konny taki w czarnej zbroi, co już go biłem. Tu w nocy był taki konny. To on robi to samo, że, no, że trzeba do boku po prostu odskoczyć, jak hituje. W sumie nie wydaje się ciężkie, dopiero potem może być ciężej. Od połowy HP. I tych na koniu mi się osobiście lepiej biło Za pomocą tego łuku. Znaczy łuku, no tego spela, co bije, no wiecie jak. O kurwa, wiecie co? Odjebałem. Widzieliście, co zrobiłem? Potki na manę piłem zamiast na życie. Bo zapomniałem, jakie mam skróty klawiszowe. Oj, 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 od połowy się robi ciężej. Okej, zagrował się mi na tego przywołańca. Teraz można spróbować tymi z daleka. Ja mam many już. Niech mu zgarnie agro. HP też już nie mam. Ale to dlatego, że odjebałem. Ja to zrobię, bo ja potki na manę wypiłem. Znaczy no. Złe potki piłem. To dlatego. Dobra, dobiłem go z miecza w ogóle. Udało się. No, ile dałeś? 3200 za coś takiego. Dobra, mało, mało, mało dał. O, pomyliło mi się, <laughs> że pod jedynką, a nie pod dwójką potki. Trzy bossy już ubite dzisiaj. 29 minut streama, z czego chwilę włączałem grę. Już trzy bossy padły w tej grze dla dzieci. Pamiętam, że rozwijamy inteligencję i za jeszcze jeden punkt inteligencji będę miał spela. Nowego. No i co mi zostało do zrobienia? Został mi smok, tak szczerze, do zrobienia. Mój największy problem ze smokiem jest przez to, że się na koniu go chyba lepiej bije. A ja nie cierpię bić na koniu. Ale to jest problem, że ja po prostu nie umiem. Jak lokuję kamerę na przeciwniku, a jestem na koniu, to totalnie inaczej mi się jeździ nim. Można spróbować bez konia tak naprawdę, nie? Może da się bez konia też tego smoka. Ale on się wydaje, jakby był lepszy na koniu, no. O, mogę, jak on tak robi, można by go od tyłu podbiec. No dobra, banalny bosik. Bosik typu znowu, zagadka dla dzieci lat 8 do 13. Jak on tak robi, to po prostu muszę go obkrążyć i po nogach, po nogach.
Tym może będzie lepiej, jak i tak z bliska podchodzę. A drugą fazę? Oj. Potka. Gdzie on jest? O, tam jest. Nie mam potka na manę. Będzie trzeba znowu z miecza dobić. Aha, nie mogę... Aha, dobra, nie mogę z miecza bić na koniu. Musiałbym miecz mieć w tej ręce zbindowany. A nieważne, i tak mnie zabił. Dobra, osąd bohatera, słuchajcie. Boss jest banalny. Boss jest banalny, wystarczy obkręcać się i nie marnować many. Za dużo many zmarnowałem. Jak ja nie będę greedował na manę, albo zamienię sobie flaszki, żeby było więcej na manę flaszek, wzgardziłbym jeszcze z jedną. Żeby mieć 3 na życie, 4 na manę, to było idealnie. Bo tak 3 na manę to powoli jak trafiam na bardziej tankie przeciwników właśnie, albo przyzywam tego chłopa, co mi zabiera całą manę na wejściu, to tak troszkę brakuje. A 3 na... No ja za dużo HP tracę. Po prostu <laughs> wiecie o co chodzi. Troszkę się HP traci, tam damage'a się dostaje trochę. No, smok zrobił ze mnie chrupiącą. Przepis na chrupiącą. Widziałem przepis na chrupiącą. Ktoś wie, o co chodzi, to pasowałaby do tego zupa olejowa Kononowicza. Pod cholesterol combo. Mogę wjechać pod niego? Wręcz. Jeszcze jak? Tak jak Pan Jezus powiedział, kogo się mamy bać. Oj. Ale znowu, wygląda, jakbym miał dostać damage. A nie dostałem. Oho. A co robi ten mój przydupas? Ja walczę bez samona, a wy mi coś pieprzycie, że z samonami walczę. Nie walczę z samonami, bo nic nie robi mój samon. Jakieś gówno strzelam zamiast jego.
Niebezpiecznie jego pyska jestem. Pamiętajcie o psychologii. Im mniej HP ma smok, tym bardziej robię się koki, żeby nie zgridować. Tu muszę do tyłu, myślę. Ten ogień do tyłu muszę. Kurwa, po jajach mi się chce drapać. Nie ma pauzy w tej grze. Oj, faza, która mi się nie podoba. Nie mam many. Nie mam many, co znaczy, że nie mogę też z konia bić, bo nie mam zbindowanego miecza w ogóle. Muszę go dobić mieczem po nogach. O, jestem obok nóg. No wstawaj. No, bez konia ciężko się to dodżuje. A mogę stąd spieprzyć i jemu HP się, wiecie... HP mu się odnowi czy nie? Może mu się nie odnowi HP. Oj, lepiej spróbować go dobić. Muszę manewrować i schodzić z konia, bo nie zdodżuję ognia bez konia. Znaczy, może bym zdodżował, ale nie wiem jak. A z konia już wiem jak. Okej, ma atak typu tupa, tupa nogą. Szczerze, moim zdaniem nie dostanie od niego damage'a, nie jest takie ciężkie. Przez co chyba mogę zmienić w tej walce, jak nie wygram teraz. Mogę zmienić w tej walce na 5 potek na manę. I po prostu nie dostawać damage'a i grać bardzo wolno. Bardzo mnie bejtuje to, że właśnie co jakiś czas właśnie tak się odrzucam. Znaczy on mnie odrzucił do tyłu, a nie dostałem damage'a od tego. To jest tylko animacja taka cecekowa trochę, powiedzmy.
Dostał? Chyba dostał. Wydaje mi się, że dostał. Tam nie sięgnę. Jeżeli teraz mi nie wyjdzie, są dwa sposoby. Albo zmienię na 5 potek na manę, albo gram bez summona to, bo te summony nic mu nie robią, a ja tylko tracę manę na wejściu. Chociaż ja... Ten summon akurat mało bardzo many zabierał. To nic nie dało. Może powinienem tam się do niego wdrapać? Zejdź na ziemię. Walka przeniosła się z bagien na równiny. Nie, ten spell lepiej działa. Aha. Wrócił się tam. Ostatni pasek many. Mogę go zraszować? Chyba mogę. Dobra, padł. Serce smoka i chyba z 5 dusz. Przecież jeszcze muszę podnieść te moje. Naprawdę bardzo łatwa walka, tak szczerze. Nie sądziłem, że to będzie aż tak łatwe. Mój problem polegał na tym, że nie miałem many. I rozwiązaniem tego problemu byłoby albo nie używać tych summonów, bo wy pierdolicie, że OP, a tak naprawdę nic nie zrobiły te summony mu. Kompletnie nic, on i tak lata w powietrzu i ignoruje je, a zabierają mi na wejściu trochę many. A jeszcze lepsze byłoby, gdybym miał jedną flaszkę więcej. Albo troszkę, żeby... Czy nie, no flaszka okej odnawia. Raczej jedną więcej potrzebowałbym. To równie dobrze mógłbym zmienić, nie dostając dużo damage'a, bo przestałem dostawać damage, bo już się nauczyłem jego movesetu i no po prostu ogrywać go już zacząłem movementem. To już mógłbym nawet mieć wszystkie flaszki many, bo bym nie dostał żadnego damage'a od niego. I tak wam powiem i tyle.